Witam serdecznie. Wczoraj byłem na Pępkowym i nie do końca mam siły nawet grać tą wojnę, a do końca wojny sześć godzin, także powoli trzeba by się za nią brać. Na pewno będę brał sobie tutaj przywódcę jako pierwszego i zobaczymy, co tam dalej. Jest to sojusz jakiś międzynarodowy, pierwszy raz się z nimi spotykamy. No i co ciekawe, przeciwnik ma niebieskiego tanka. Dużo krampusów, według mnie nie są te obrony jakoś mega specjalne. Mają tutaj jednego Casanova, który ma pięć kart przebitych na drugą belkę. I na pewno będę chciał sobie go uderzyć, mimo że jego tankiem jest y, słabiutki Krampus. Dobra, zaczniemy od przywódcy. Tutaj pójdę sobie niebiesko-żółtym. Myślę, że sobie tej Ryśka może wezmę. Mhm. No i mocne uderzenie niebieskie by się przydało. Hmm. Tylko czy ja mam w ogóle mocne uderzenie w niebieskich kartach? Okej, spróbujmy w ten sposób. Hmm, Kimber widzę się rozmyślił. Jednak mnie nie atakuje. Okej, co my tu mamy? Aha, dobra, przed, na kolejny atak muszę włączyć sobie dźwięki w grze. Dużo żółtego, a ja bym chciał jakieś niebieskie, których się chyba nie doczekam.
Jest niebieski, ale oczywiście Amorek tutaj zakończy sprawę. No niestety pierwszy atak do tyłu, jak to zazwyczaj na przywódcy bywa. No chociaż się udało tanka ściągnąć. No i to byłoby na tyle. Drugie podejście na takiego przeciwnika. Sobek na tanku na drugiej belce. Biorę sobie jedną kontrę i szybkiego lekarza. Mam nadzieję, wiem, że Benu kontrę omija, ale mam nadzieję Benu w sumie ściągnąć. O, jednak Kimber mnie zaatakował i zszedłem znowu na raz. No chyba dzisiaj jednak nie będą te klocki dla mnie zbyt łaskawe. Trzeba się nastawić na szukanie lekarza. Chciałem y, dzieło się dopiero odpalić, co prawda jak już będzie Bastet naładowany, ale nie udała mi się ta sztuka. Muszę iść po leczenie, o ile zdążę.
I teraz w teorii mógłbym wygrać kontrami od Benu, ale muszę jakoś Dabrię zabić, bo jest w stanie podnieść całą drużynę. Mam tylko siewcę, który nie zadaje za dużo obrażeń. Hmm. Tego się właśnie obawiałem, żeby mnie podnosił. Sporo kart u przeciwnika. Jeśli zginie mi siewca, to już tak naprawdę nie mam co grać. Hmm. Jeszcze mogę liczyć, że się z kontrataku pozabija.
Okej, gdzieś tam na farcie udało się wygrać. Ponieważ w naszym sojuszu jest tylko jeden Lachu, a nie ma żadnego Ksiatu, no to ktoś i tego wodociąga i tak musi ściągnąć. Spróbuję ja go ściągnąć. Mam tak naprawdę same szy-, bardzo szybkie karty, oprócz Eloise i Ksolpa. No mam B R do, do blokowania wodociąga i Eloise w razie jakby jednak ten wodociąg odpalił. Nie mam nic na Amorka, ale mam nadzieję, że ten skład powinien sobie poradzić. Ok, jest tutaj troszkę fioletu. Nie, stop, stop, stop. Dobra, udało się. Hmm. Mam tutaj wziętą Nemezis y, z tego powodu, żeby właśnie wodociąga miniony mi nie były aż takie straszne. I myślę, że ten atak jest do ugrania. Hmm. Nieraz mówiłem o tym, że lekarz na skrzydle nie ma za bardzo prawa bytu. No bo kogo ma leczyć? Babcię. I w tym momencie zostaje tylko profesorka, którą oczywiście z łatwością pokonuję. Czekam na reset i za chwilkę biorę się za Casanova, zanim ktoś mi go zajmie. Jeśli chodzi, teraz mamy chwilę czasu jeszcze, więc jeśli chodzi o siłę wojenną, to wiadomo spadła nam po przegranej wojnie. Ją mamy trochę wyższą niż przeciwnik. Aktualnie mamy o dwadzieścia jeden ataków mniej. I to daje nam tak około czterdziestu trzech punktów, które musi zdobyć przeciwnik, żeby nas dogonić na atak, więc tak naprawdę musimy wchodzić na dziesięć ataków, może zepsuć dwa tylko. Także mamy jakby cztery ataki Przeciw, przeciw, przeciwnik ma cztery ataki w zapasie, żeby, żeby nas dogonić, które może popsuć. Widzę, że oni też się już szykują do resetu. Your Sweet. Tutaj ma taką dobitkę z kart, które nie są w ogóle poprzełamywane, a i tak sprawiły problem. Odbitka od kocura, co się zdarza dosyć często. Obakan w drugim kostiumie to nie byle kto. Hmm. Chyba zrobię sobie chwilę przerwy i wrócę już z wybranym składem, bo nie wiem, ile ta dobitka będzie trwała. Hmm. Pokażę Wam jeszcze raz tego przeciwnika, Casanova. Tutaj wiadomo, mam skład, który ma go zatrzymać. Sabina i Evelyn do Dispela, Grimbel do przeładowania many, jakby nie było zielonych klocków. No i zobaczymy, co z tego tam wyjdzie. Ok, mam diament zielony na start. Muszę niestety odpalać karty. Hm. Miałem mówić, że jedna strona ściągnięta, ale niestety Erlang się odnowi. A ja odpalę Hathor. Niesamowita sprawa to się wydarzyła teraz. Czy jestem w stanie zabić tego Erlanga? No szczerze nie spodziewałem się, że się odbije od niego.
Gdybym miał żywą Ewelin, to byłaby sprawa dużo prostsza. Hmm. No i prawdopodobnie, prawdopodobnie ta Ros mnie wykończy. W cuda nie ma co wierzyć. Raczej nie przyjdą mi z nieba zielone klocki. To będzie śmiech na pewno w sojuszu, bo pisałem, że jest bardzo prosty ten przeciwnik. A się na nim wyłożyłem. Hm. Czyli sobie wezmę pingwina i Freję za cel. Hm. Sześć niebieskich klocków, trzy klocki fioletowe. Świetnie.
Hm. No niestety. Kolejny atak w plecy. Niestety sowy nie trafiły w pingwina. Świetnie. No, spróbuję jeszcze jednego pingwina pokonać, ale pewnie skończy się tak samo jak poprzednio. No oczywiście nie ma czerwonych klocków. Świetna wojna. Oczywiście lekarz wyciszony. Dwóch moich lekarzy właśnie padło. W poprzednim ataku miałem multum czerwonych klocków na planszy. A tutaj, jak widzimy, nie zdobędę nawet dwustu punktów w tej wojnie.
Porażka, tak, tak można nazwać wojnę w moim wykonaniu. I nie wiem, czy to jest wina kaca, bo jak widzim, widzieliście planszę, niewiele więcej mogłem zrobić. Jak widać, wygraliśmy wojnę, nagrody rewelacyjne, dziesięć diamentów i mała kuleczka materii. Eee, Okej, podsumujmy tutaj może tą wojnę. Wygraliśmy o dwieście pięćdziesiąt, dwie, no dwieście pięćdziesiąt osiem punktów, także całkiem fajnie. I tak jak widzimy, nikt nie zrobił po raz kolejny, ani przeciwnik, ani my, fulla. Gratulacje dla Ciebie, Maximus, Mateo Technik. No jak widać, pierwsza dziesiątka tak naprawdę należała do przeciwnika, ale środek do nas i to przeważyło o wszystkim. No mi niestety wojna nie poszła, dopiero czterdzieste trzecie miejsce. No ale też tak się zdarza. <clears throat> No i widzimy, końcówka znowu należy do przeciwnika. E, jeśli chodzi o nasze obrony, to na Maciejosiku była obrona za zero, e, na Szalonym Szymonie, na Świeżaku z Biedronki oraz na Koście. Czyli te cztery obrony się obroniły za zero i prawdopodobnie wygrały nam tą bitwę. No na pewno moja obrona cały czas jest do poprawy, nie radzi so-, sobie z przeciwnikiem. Nie mam pomysłu, może doradźcie, co zmienić. E, no i to tyle. Mamy siedem punktów, także kroczymy dalej do skrzyneczki. Dajcie znać, jak Wam poszły wojny. Do zobaczenia.